Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a dzisiaj przed Państwem odcinek stricte esportowy na temat LEC, czyli jak zawsze przed tym, jak wystartuje sezon, to trzeba przelecieć sobie wszystkie drużyny i zobaczyć, co tam się podziało, jakie zmiany, kto co zrobił i moje przewidywania, kto wygra, jak będą wyglądały playoffy, kto poleci na Worldsy. Jak zawsze coś takiego robię po prostu, także zostawcie kciuka, zostawcie suba i życzę miłego oglądania. Jak zawsze oczywiście partnerem odcinka jest STS i raz jeszcze do końca czerwca jest kodzik Nervarien przy rejestracji. Oczywiście będzie link w opisie, ale ogólnie przy rejestracji kod Nervarien, który daje Wam, słuchajcie, 30 darmowych PLN-ów na konto bonusowe, tak o. Macie pierwszy wasz kupon, który po założeniu konta zrobicie, macie jakby ubezpieczenie, nazwijmy to, że jeśli ten kodzik nie wejdzie, czy no jeśli ten kupon nie wejdzie, to wtedy po prostu te 200 zł wraca Wam na Wasze konto. Także fajna, fajna sprawa. I pierwsza Wasza wpłata na Wasze konto zostanie podwojona na konto bonusowe i maksymalnie tutaj można wpłacić 1200 PLN-ów, czyli załóżmy, że wpłacacie 1200 PLN-ów, to dostajecie 1200 również na konto bonusowe. Także świetna sprawa. Pierwszy kuponik super i 3 dyszki za friko. Piękna, piękna rzecz, także korzystajcie albo dajcie znać znajomemu, który może jeszcze nie ma konta, żeby sobie założył. Fajna rzecz. Oczywiście wszystko dla plus 18. Lecimy ze zmianami, mili Państwo. No i myślę, że zrobimy sobie tutaj tak, jak jest w kolejności alfabetycznej. Także na początek Astralis. Astralis podziękowało Nukeduckowi. Tam była ta akcja, że Nukeduck tam po chyba 4 bodajże tygodniach odszedł jakby z Astralis. Były tam jakieś problemy prywatne, chyba nigdy nie zostało to wyjaśnione, o co chodziło. No i Magic Felix po prostu został tutaj jako ich główny zawodnik. No i Astralis no nie miało zbyt dobrego splitu. Ja szczerze, no nie wiem, czy coś się zmieni pod tym kątem, jakby, czy celują w coś więcej, no bo kurczę, no te ostatnie tam splity Astralis nie były zbyt dobre. No i nie zmieniając nic tutaj, wydaje mi się, że się nic nie zmieni i też no ta drużyna ciężko będzie miała walczyć o playoffy, ale kurde, może jakoś im wejdzie, ale raczej bym na to nie liczył. Lecimy dalej, Excel. No tutaj, słuchajcie, nie lubimy Excel już. Jeśli jesteście prawdziwymi Polakami, nie lubimy ich, dobra? Na topie, na dżungli nie ma zmian. Na midzie, no niestety nasz Polak rodak Czekolad został wywalony i poleciał sobie do Niemiec, do Mouse Esports i tam sobie będzie grał i mam nadzieję, że na następny rok wróci do LEC, trzymam za niego kciuki. No i wraca właśnie Nukeduck, który wcześniej był w Astralis, teraz wraca tutaj, no. <clears throat> Lubiłem Excel, ale słuchajcie, no po tej akcji po prostu zabrałem im lajka na Twitterze. Tak zrobiłem. Zachowanie podłe. Tak Polaka potraktować. Nieładnie, nieładnie. Na supporcie Tore został wywalony i poleciał sobie do Hiszpanii. Tam będzie grał w Mad Lions w Akademii. I wzięli tutaj Denyka. Denyk myślę, że spoko zawodnik. Fajna, fajna sprawa. No jeszcze a propos tego mida, no kurczę. No jak lubię Nukeducka i mam do niego taki sentyment, no kurczę. Nie wiem, czy gość, który gra od tam już trzeciego sezonu, czy on jest w stanie coś, wiesz, jakby nowego pokazać. Ach, no dobra, po prostu pomijam to, bo się tylko irytuję. Nie, nie, nie lubię tej zmiany, bardzo mi się to nie podoba. Lecimy dalej. Schalke. Gilius teraz na ławce i Kirei wchodzi jako główny dżungler. No ciekawa zmiana, bo Gilius, kurczę, wydaje mi się, że był troszkę takim liderem Schalke, wydaje mi się po prostu. Nie chodzi oczywiście o lidera tutaj, tylko takim, wiecie, no, takim wodzem, kurde, Schalke. A wrzucili Kireja, który no od tam wielu, wielu lat gra na tej scenie półprofesjonalnej, tam EU Masters, te sprawy. Coś tam miał lekki epizod w LEC. Nigdy nie był jakby aż tak, kurczę, dobry, ale kto wie, może teraz to będzie jego split. Zobaczymy. Abbedagge został tutaj sprzedany do Ameryki, do 100 Thieves i za niego wszedł Nuclear Int, czyli gość, który grał w Akademii Schalke i dużo ludzi tutaj go uważa właśnie za bardzo młody, perspektywistyczny, oj, ciężkie słowo, talent, który ma właśnie orać. No, zobaczymy. Ogólnie jeśli chodzi o Schalke, jest bardzo duża szansa, że ta organizacja nie będzie istnieć w następnym już roku. Jeśli obserwujecie piłkę nożną, no to Schalke tam spadło z tej głównej ligi niemieckiej, mają problemy finansowe i bardzo możliwe, że skład lolowy będzie sprzedany i mówi się o 30 milionach euro, że tyle to będzie kosztowało. Także ciekawa sprawa. Także tutaj już tak grają, żeby grać chyba po prostu. Ale Schalke, no, fajne tam zawsze były fajne runy mieli, że tak to nazwę po angielsku. No tutaj, no zobaczymy. Ciekawe odświeżenie. Nie wiem, co powiedzieć o tym Nuclear Incie. Obserwowałem troszkę tam na EU Masters, co grał. Dużo ludzi go bardzo chwali. Dla mnie Kira jest dużym pytajnikiem tutaj, bo ten gość no zawsze był, ale nigdy się jakoś tak nie przebijał. Ale jeśli kliknie, myślę, że tutaj jest opcja walki o playoffy. Worldsy, no myślę, że ciężko. Myślę, że ciężko niestety. Dalej mamy Fnatic. No tutaj jest grubo, <laughs> jest kurczę nieźle. Bwipo zrezygnował z grania na topie, pójdzie do dżungli. Tak jest. Ściągnęli Adama. Adam to jest zawodnik, który wygrał EU Masters z drużyną Karmine Corp. Francuska ekipa wygrała. No i wzięli go rzekomo za 250 tysięcy euro transfer tego zawodnika, który notabene grał chyba dwa splity, albo jeden nawet, w tam lidze francuskiej i od razu go wzięli do Fnatic, także bardzo szybko. No i zobaczymy, jakby sobie poradzi. Ale ma dużo tutaj doświadczonych graczy, więc myślę, że da jakoś radę. Selfmade we Fnatic, no czy wyrzucony? W sumie cholera wie. Dużo było jakichś tam takich plotek. Nie wiadomo do końca, co się stało, no ale Selfmade wylądował we Vitality, no i podziękował tutaj Fnatic za gierkę. Miło było, ale się skończyło. No zobaczymy, co to będzie. Ciekawy transfer, znaczy no, transfer Adama też ciekawy, ale Bwipo, kurczę, z topa na dżunglę. No ja sam, ja jestem dżunglerem i no, będę obserwował Bwipo. No myślę, że może się odnaleźć w tej dżungli, ale no początek może być troszkę ciężki, ale ciekawie się to będzie na pewno obserwowało. Dalej mamy G2. G2 oczywiście bez żadnych zmian. Jedynie tutaj w coaching staffie ściągnęli gościa, który jakąś tam. Kurczę, był taki jeden. O Jezu, no ściągnęli jakiegoś gościa, który jest strategic coachem po prostu, także ktoś tam przy pewnie draftach i tak dalej będzie pomagał, także tylko tyle, nie ma żadnej zmiany, grają swoje. No ostatni sezon, no trochę lipa, nie? Trzecie miejsce. No i to nie tego się spodziewaliśmy po G2. No myślę, że wszyscy liczyli na to, że wygrają ten split, że polecą na MSI i może wygrają znowu MSI, a tu niestety taka wtopa. Ale myślę, że teraz to G2 tak naprawdę dobrze im to zrobi. Mam nadzieję. I teraz na lato pokażą i znowu wygrają Europa. Liczę na to mocno, bo jeśli nie, jeśli w tym składzie to nie pieknie, no to czuję, że w następnym roku mogą być duże zmiany w tej organizacji. Lecimy dalej, Mad Lions, czyli drużyna, która reprezentowała nas na MSI. No i tutaj oczywiście też nie ma zmian. Jakby dużo ludzi, w tym ja, miało dużo wątpliwości, jeśli chodzi o jakby zwycięstwo Mad Lions, no bo tam Rogue było bardzo blisko, jakby ta piąta mapa to się chyba śni po nocach zawodnikom Rogue. Ale Mad Lions myślę, że nie zawiodło na MSI, fajnie się pokazali, dobrą Ligę Legend grali i myślę, że dużo wnieśli z tego turnieju, więc myślę, że tutaj można liczyć na fajne, fajne, fajne gierki z ich strony w właśnie tutaj Summer Splicie. I zobaczymy, jak to będzie. Dalej Misfits. Misfits jedynie zmiana tutaj na head coachu. Tutaj oglądałem ostatnio vloga od... Jezu, jaką mam pustkę. Ja pierdykam. Czemu zapomniałem niku? Hachi, od Hachiego. Hachi jest tam ogólnie kimś tam ważnym w tym Misfits. Chyba head of esports. No i właśnie ściągnął w tamtym splicie tego gościa z Turcji i myślał, że wypali. Nie wypalił, podobno nie wytrzymał presji i tak dalej. No i ściągnęli nowego head coacha, Candy Flossa.
Tyle, jeśli chodzi o Misfits zmiany, tylko head, no, tylko coachowe sprawy, jeśli chodzi o skład, zostaje taki sam. Kurczę, no jestem troszkę zaskoczony, że nic tutaj nie zostało zmienione, bo mają sporo możliwości, jeśli chodzi o akademię, ale zostają przy tym, jak było. Kurczę, no będę trzymał kciuki oczywiście, no bo Vander i tak jak mówiłem, coś tam też Hachi sobie działa, także fajnie by było ich zobaczyć w playoffach, żeby pograli, ale boję się, że może nie wystarczyć. Dalej mamy Rogue, również tutaj drużyna bez zmian. Ogólnie jeśli chodzi o te lepsze drużyny, to raczej niewiele wymieniały. No Rogue, jak mówiłem wcześniej, no wcześniej finał, Mad Lions, 5 map, piąta mapa, w takim stylu przegrana, no masakra. Bardzo dobry split. No i trzymam kciuki tutaj, żeby powtórzyli to, co zrobili w tamtym splicie. I no i oczywiście faworyt moim zdaniem do polecenia na Worldsy, oby tylko utrzymali to tempo. No i na koniec chyba najlepsze tak naprawdę dwie drużyny, jeśli chodzi o zmiany. Cyrk, cyrk i jeszcze raz cyrk, proszę Państwa. SK Gaming, co tam się stało? Nie mam zielonego pojęcia. Słuchajcie, był head coach Jesiz. Jesiz wszedł na supporta. Treatz, ich support, poszedł do dżungli, wywalili swojego dżunglera, nadal nie wiadomo czemu, co się stało. No i ściągnęli oczywiście jakiegoś nowego coacha. Co to jest? Co to kurde jest? Swojemu supportowi każesz iść do dżungli. Gość w oświadczeniu na Twitterze napisał, że on nawet nie chciał iść do tej dżungli i coś takiego zrobili. No nie rozumiem tego. Wow, nie wiem, co się tutaj odpierdzieliło, ale to jest totalny po prostu mem, jeśli chodzi o SK Gaming. Co oni zrobili w tym off-splicie? Masakra, masakra. Kurde, no. Jesse to też jest gość, który gra już od wielu lat. Head coachował już troszkę drużyn. A tu ma w ogóle koszulkę z Illuminar Gaming. Na polskiej scenie właśnie też chyba na początku coachował, później był zawodnikiem. No on nigdy nie był jakimś takim świetnym zawodnikiem, wam powiem po prostu. Ale to coś go ciągnie. No jak dla mnie tutaj SK Gaming, no ciężko, ciężko to widzę. Nie wiem, nie wiem, co powiedzieć, no po prostu powalona akcja, masakra jakaś. No i Vitality, myślę, że najciekawsze tutaj zmiany. Ogólnie Vitality, kurczę, no od kilku lat, tam odkąd polecieli na te Worldsy tam z Kikisem i Jactrollem, to później mieli jakieś takie same problemy. No i teraz znowu próbują w inny sposób, także ściągnęli SLT, to jest gościu, który grał w lidze niemieckiej, w organizacji Big i naprawdę fajnie się pokazywał, muszę przyznać, fajny zawodnik. Szkoda, że tutaj Szygenda został wywalony po jednym splicie, trochę jak czekolad tak naprawdę. No bo ściągnęli gościa, wymienili tam wtedy Cabosharda, no i teraz dali mu jeden split, żeby zagrał i ściągają nowego gościa, który jest, wiecie, który jest tam Hypowany. To trochę dziwne zachowanie, żeby po jednym splicie kogoś ściągać, no ale dobra. Skeanz idzie do Akademii, Szygenda zresztą też. No i ściągnęli Selfmade'a z Fnatic. No i tutaj też Milika właśnie schodzi, bo zostaje na ławce, nie jestem pewny w sumie, jak to było. No i ściągnęli Lidera. Lider to jest gościu, który no, jest mocno hypowany. Jest to taki gość, który bardzo potrafi kierować swoje drużyny jakimiś tam LeBlancami, Ireliami i tak dalej. No i to ogólnie jest taka drużyna, która no może albo wypalić bardzo dobrze, bo ogólnie na papierze to są mega dobrzy zawodnicy. Tutaj oczywiście Crownshot i Lavrov zostają cały czas, także fajny to jest skład na papierze, ale dużo się mówi o tym, że to są ludzie, którzy no są trochę toksyczni, trochę tacy, wiecie, flipowaci, jakby potrafią grać, ale dużo ludzi się boi o to, że mogą po prostu się nie dogadywać czy coś takiego. Jeszcze tutaj head coach został zmieniony, Duke był wcześniej, on ogólnie już od jakiegoś czasu tam był w tym Vitality, no i nie było tam za ciekawie, więc w końcu go zmienili i wzięli Tasha, Polaka Rodaka, który wcześniej był w ich akademii właśnie, no i dostał awans do głównego składu, także fajnie, brawo dla niego. Tylko że no to będzie spore wyzwanie dla niego, wydaje mi się, jeśli chodzi o coachowanie takich po prostu ników, takich osób. Ale trzymam kciuki. Jeśli chodzi o moje jakieś tutaj, wiecie, przewidywania, myślę, że jeśli chodzi o top 3, to tutaj bym nic nie zmieniał, czyli G2, Rogue i Mad Lions. I to myślę, że są trzy drużyny, które polecą na Worldsy i za to trzymam kciuki. Jeśli chodzi o top 5, no to bym dawał chyba wciąż Fnatic, o ile to pyknie oczywiście. No i wydaje mi się, że naprawdę to Vitality może tutaj wejść, ale powiedzmy takie top 6 w sumie. Także Fnatic, Vitality i jeszcze tutaj, kurczę, wydaje mi się, że albo Misfits Gaming, albo Schalke. Tak bym stawiał. No bo top 6 oczywiście to są playoffy, prawda? Także tak bym widział. Tak bym to widział. Ale jeśli chodzi o top 3, wydaje mi się, że się nic nie zmieni, chyba że naprawdę Vitality tutaj klikną razem i no jest ogromny potencjał w tym składzie. Naprawdę na papierze ten skład wygląda zajebiście i to może tak dobrze wypalić, że oni nawet mogą wygrać całą Europę, jeśli dobrze zagrają. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Na pewno będzie ciekawie z taką drużyną w LEC. I lecimy oczywiście sobie na STS, skleimy sobie kuponik. No i dobra, i skleimy sobie jakiś tutaj kuponik. Nie przeglądałem tego wcześniej. Jak zawsze na czuja trzeba zrobić. Hu, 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 dobra. Kurde, G2 na Mad Lions otwarcie. No piękny to mecz będzie. Zawsze ma ten problem, jeśli chodzi o start sezonu, że no te drużyny to jednak wiecie. Była miesiąc przerwy prawie, czy tam miesiąc albo dwa nawet tak naprawdę dla niektórych składów, więc nie wiadomo, co tutaj przyniosą. Jest jakby nowy patch, inaczej troszkę się gra od tego, co było na MSI, czy też było w tamtym splicie. Dużo zmian, jeśli chodzi o skład oczywiście. Więc przewidywanie tutaj czegokolwiek jest ciężko. Ale Zróbmy tak, dajmy po prostu Rogue, bo myślę, że na nich zawsze można liczyć. Fnatic na Misfits. Dam na Misfits. Myślę, że Fnatic może mieć bardzo ciężki start tego sezonu. Schalke na Vitality. Vitality jako faworyt. No ma to sens w sumie. SK Gaming na Astralis. A dam na Astralis. No przecież SK Gaming, no Jezu, o, nie chce mi się już zaczynać jeszcze raz na temat tej drużyny, co oni odwalili po prostu. I jeszcze bym jakieś dwie tutaj gierki znalazł. G2 na Schalke, G2 1,6. Dziwne. Aż taki kurs na G2. Jestem pod wrażeniem i to zwłaszcza na Schalke. Ciekawe podejście tutaj od STS, trzeba to wykorzystać. I jeszcze jedna rzecz. Mad Lions na Fnatic. Poproszę to. Poproszę jak najbardziej. Dwie dyszki. Myślę, że dwie dyszki mi wystarczą. 170 zł do przytulenia. Chociaż czekaj, ten trzeci dzień jeszcze. Rogue na Fnatic. Dobra, jeszcze to. 235 brzmi lepiej. Obstawiamy to. I tyle, mili Państwo. Dajcie znać, jak tam przeczuwacie, jak Wam się podobają składy, które drużyny Waszym zdaniem będą w playoffach, albo może które na Worldsy polecą. W ten sposób zróbmy tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy, inny film na YouTubie. Życzę Wam miłego dzionka. Bye bye.